Pani minister, a jak pani patrzy na to spotkanie? Była pani zaskoczona? Zbulwersowana, bo niektórzy byli.
Zbulwersowana nie, ale na pewno byłam bardzo zaskoczona, dlatego że spotkania oficjalne i te, które mają służyć, tak jak mówi pan marszałek Hołownia, nawiązaniu dialogu, rozmowie i tak dalej, powinny jednak odbywać się, nawet jeżeli nie w oficjalnych godzinach urzędowania, bo wiem, że to może być bardzo trudne, to na pewno w oficjalnych miejscach. I do oficjalnych miejsc możemy zaliczyć Sejm, Senat, można się tam spotkać jednak też po godzinie 16 bez żadnego problemu, albo na przykład siedzibę partii. Natomiast no, prywatne mieszkanie powoduje tyle, że mamy efekt skrajnie inny niż ten, który, jak deklaruje marszałek Hołownia, chciał osiągnąć. Czyli nie mamy rozmowy o otwartym dialogu, o rozmowie, o tych, jak powinniśmy z sobą rozmawiać dla dobra Polski, tylko rozmowę o jakimś spisku. I każda z telewizji pokazuje swój własny timeline, o której się spotkali, kto przyjechał, kto wyjechał i tak dalej. Więc na pewno nie służy to żadnej intencji, którą deklaruje w swoim twicie marszałek Hołownia.
Czyli pani nie wierzy marszałkowi Hołowni?
Nie to, że nie wierzę. Uważam, że jego działanie osiągnęło przeciwny efekt niż ten, który on deklaruje w swoim...
Ale co jest złego w rozmowie nawet z liderem opozycji?
Nie ma nic złego w rozmowie z liderem opozycji, ale są miejsca, w których te rozmowy powinny się odbywać, żeby nie było tego drugiego podtekstu, który nagle się nam tutaj pojawił. Na przykład w oficjalnym miejscu.
Czyli pani uważa, że najlepiej, gdyby pan marszałek Hołownia zaprosił do swojego gabinetu prezesa Kaczyńskiego, tak?
Albo żeby spotkali się w siedzibie którejś z partii politycznych. Jest naprawdę tyle miejsc, w których można się spotkać i prywatne mieszkanie,
Ale wie pani, jakby to zabrzmiało? Hołownia jedzie na Nowogrodzką. No to rzeczywiście jeszcze większa sensacja.
ale jedzie do czyjegoś mieszkania. Nie wiem, czy to jest większa sensacja niż mieszkania.
Ale może mieszkanie pana Bielana jest tak atrakcyjne, że tam wszyscy chcą się spotykać.
Nie no, jest duża szansa, natomiast to nie jest miejsce.
Czy ktoś z państwa był może w mieszkaniu?
Nie, ale jest po drodze z lotniska do domu Szymona
Nowogrocka jest...
A,
Ale jest, nie no, błagam,
Hołowni.
No, zapewniam, że siedziba przy Nowogrodzkiej Prawa i Sprawiedliwości jest naprawdę otwarta dla tych, którzy chcą dobrze dla Polski.
naprawdę, to znaczy, proszę. Moje mieszkanie jest na Żoliborzu, bliżej mieszkania prezesa Kaczyńskiego, no więc to jest żaden argument, no.
moje mieszkanie jest poza Warszawą, więc nie wiem, czy tam... Chociaż niedaleko mieszka pan marszałek Hołownia, <laughs> więc kto wie.
No właśnie, więc może to jest jakiś taki obyczaj teraz po prostu.
<laughs> Okej. Pan marszałek Schetyna. Pan jest człowiekiem, który poza Warszawą we Wrocławiu.
Moje też jest poza Warszawą mieszkam. Tak.
Ale w jakiejś atrakcyjnej trasie, żeby można się było spotykać może.
Może wpadniemy do pana.
Wrocław zawsze jest atrakcyjny. Zapraszam serdecznie.
<laughs> Okej, co pan o tym wszystkim myśli? Czy tu tak naprawdę chodzi o tylko i wyłącznie takie kurtuazyjne spotkanie między liderem parlamentu a liderem opozycji? Czy powiedzmy sobie wprost, chodzi o jakąś grę?
Tu chodzi o czystą politykę i to spotkanie miało miejsce, bo już te kwestie slotów i lokalizacji mieszkania czy mieszkań to zostawmy na boku. Chodziło o demonstrację ze strony marszałka Hołowni przed negocjacjami, przed rozmowami koalicyjnymi. To jest oczywiste, oczywiste.
Kilkanaście godzin później się odbyły.
Tak, następnego dnia i chodziło o to, żeby pokazać Swoją podmiotowość i możliwość własnej politycznej gry. Uważam, że to jest bardzo nieszczęśliwe. Znaczy, uważam, że to jest niedobrze, co się stało dla nas, dla koalicji rządzącej. To nigdy nie buduje zaufania, zawsze je zabiera. I to jest typowa gra Kaczyńskiego. On zawsze to robił, skłócał partnerów, budował takie dozy nieufności. W polityce tym się potrafi Kaczyński posługiwać jak nikt inny. I to o to chodziło, żeby wprowadzić jeszcze, czy wprowadzić nieufność między rozmowy, czy do rozmów tych koalicyjnych, które będą tworzyć nową konstrukcję rządową, nowy początek drugiej części kadencji.
Pytanie, panie marszałku, ale kto zaproponował to spotkanie? Czy pan prezes Kaczyński, czy pan marszałek Hołownia?
Wymieniał pan nazwiska tych ludzi, którzy tam byli. Gospodarz mieszkania plus jeden z wicemarszałków Senatu. Historycznie dla mnie to jest wszystko tutaj jasne.
No czyli Bielan z Kamińskim się dogadali i doprosili Hołownię z Kaczyńskim, tak?
Ja nie wiem, to trzeba pytać marszałka Żywno.
Na trasie od samolotu.
Miał spotkanie z marszałkiem Hołownią, na pewno o tym rozmawiali, kto zapraszał i dlaczego. Ja tylko chcę powiedzieć, że to jest po prostu polityka, nazywam ją nieszczęśliwą, bo czy urobienie w ten sposób polityka jest rozpaczliwą walką czy próbą walki o zbudowanie swojej pozycji. Te wybory ostatnie prezydenckie nie były dobre dla marszałka Hołowni. On po prostu chce dać na zewnątrz sygnał, że nie jest skazany na głosy koalicji, że może liczyć na wsparcie dla siebie, jeśli chodzi o swoją walkę o marszałka.
Że ma alternatywę. Czyli to jest walka o marszałka?
Ja myślę, że to jest walka o pozycję, która tak, budowanie takiego sygnału, że nic nie jest oczywiste. Nawet te ustalenia koalicyjne mogą być nie do końca przekonywujące ze względu na wsparcie, które może otrzymać od polityków, posłów PiS-u w tej walce swoją, bo widać, że przecież te sygnały otrzymujemy wszyscy, że on walczy i chce być dalej marszałkiem, jakby nie chce realizować tej umowy koalicyjnej sprzed 2 lat, więc to na pewno wszystko ma wpływ na, czy będzie miało wpływ na polityczną rzeczywistość.